Hej, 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 siema wszystkim, tu Kamruz. Moi drodzy, coś się spieprzy z grą. Opa, dobra, działa. E, gramy w Free to Play, Hearthstone, wracamy do tej serii, bo w końcu amerykańskie serwery działają, ale dzisiaj będzie specjalny odcinek, okej. Dzisiaj będzie specjalny odcinek, ponieważ... A, przybliżę sobie kamerkę, bo na początku... Dokładnie, będziemy grali na telefonie, proszę bardzo. To jest te konto oto, na telefonie, mam strasznie brudny ekran, mam strasznie ujebany ekran na telefonu, na telefonie, ale nie chce mi się, nie chce mi się go czyścić. I ogólnie mamy telefon z Androidem, co nie? Kurwa, znaczy ja mam jakiś chujowy zarost. Muszę się ogolić. Wracając. Odpalamy jakąkolwiek grę, proszę, pokazuję. Odpalamy. Gro, załaduj się. Odpalamy grę. Bierzemy konto. Na rękę tak nie możemy spaść z rangi. Proszę. Odpalamy grę na telefonie w tym oto momencie. W tym oto momencie. Odpalamy grę na telefonie. Fuck yeah. Pytanie, czy nam znajdzie. Widzicie, możecie zobaczyć, jaką mam kamerkę przy okazji, odbije się. Wyszukuję nam przeciwnika. Niestety coś chujowo ta aplikacja działa. Z tego, co widziałem, opinie na necie jest dość słaba. Dlaczego w ogóle to robię, zamiast odpalić normalnie grę? Dlatego, że jeżeli rozegramy jedną grę na telefonie, co nie? Hopa. I ją zakończymy. Piu! Coś mi zajdzie do naszej przegranej. Dostaniemy. Hopa. Pakiet. Dostaniemy wspaniały pakiet. I robimy dzisiaj unboxing. Zrobiliśmy dwa pakiety ze streamu, w którym graliśmy tylko areny, spokojnie, graliśmy tylko areny na naszym koncie. No, nawet nie muszę tutaj otwierać. No, to by było na tyle. Teraz wychodzimy. Up. Zmniejszamy kamerkę. I odpalamy ponownie Hearthstone'a. Dzięki temu zdobyliśmy darmowy pakiet, moi drodzy. Darmowy pakiet jest zajebistą opcją. Opa. Jest zajebistą opcją na darmowe karty, a takich kart akurat potrzebujemy.
Dla osób, które mają Androida, tablet z Androidem, cokolwiek, powiedziałem, że jest taka opcja, gdyby nie wiedzieli, bo mogli nie wiedzieć. No i więc mamy questik, mam zamiar go zamienić. Rozwal czterdzieści minionów, spoko. Options, moi drodzy, options. Włączymy sobie muzyczkę i robimy opening card. Ciekawe co wyleci. Ciekawe co wyleci, może jakoś zupgrade'ujemy nasze deki. Mamy dwie, dwa boostery T G T i jeden zwykły, więc let's rock.
Prepare yourself for a day of the most impressive jousting, eye-popping sideshows, and the mightiest combat you've ever encountered.
Może wleci coś fajnego. Jest epic, uwaga, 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 jest epic. Nasz pierwszy epic. I mamy Defender of Argusa, który jest bardzo ciekawą kartą, ale mamy epic. Uwaga! Shield Slam. No Warriorem raczej nie będziemy grali, więc trochę chujowo. No ale trudno. Trochę trudno. Dobra. Otworzyliśmy taki oto booster, z którego jest tylko rare. Dostaliśmy Spellsingera, który jest bardzo spoko kartą dla Mage'a. Warhorse Trainera, który jest taki sobie dla Paladyna. Quality Rider, Snow, Snowball, nie przyda się. Alexstrasza Champion, który jest bardzo, jest świetną kartą na Dragon Warriora, ale my nie będziemy grali Dragon Warriorem. Bo tego potrzeba B R M-u, więc nie ma opcji. Więc mamy jeszcze jeden epic. Dostaliśmy Bucanera, który jest świetną kartą dla Rogala i mam zamiar ją dodać. Oraz Light Champion. Ogólnie dostaliśmy fajną kartę dla Rogala, tak jak mówiłem. Chyba nawet ją dodam. Poza tym no nic ciekawego. Jak mówiłem, do dwudziestej rangi nie chcę jeszcze crafcić żadnych kart. Na dwudziestej randze chcę się zdecydować, co chcę wybrać. Eee, czy chcę się pozbyć Bucanera? Może tak, może wywieszymy tego Geobolta i wstawię Bucanera. Coś takiego. Coś takiego? Zrobię coś takiego i pogramy troszkę, no. Niestety z tych boosterów nie wypadło nic fajnego. Niestety, niestety, niestety. No ale dobra, jazda. Lecimy, zrobimy questik. W międzyczasie na YouTube'a nagram arenkę jeszcze, bo stwierdziłem, że lepiej robić arenki, przynajmniej na początku, niż kupować boostery. I trzeba będzie zużyć proszek. Pytanie, czy chcę na Rogalu. Niezbyt mi odpowiada opcja grania Rogalem na rankedach. W sensie wbijanie legend z y, Rogalem, gdyż, ponieważ aczkolwiek nie mam doświadczenia. Nie mam kompletnie doświadczenia z Rogalem i niezbyt wiem, jakie karty mógłbym robić ku nie, dla niego. Więc jest słabo pod tym względem. Mamy Argusa. Argus jest bardzo interesującą kartą. Jest bardzo interesującym rarem. Nie dla Rogala, ale właśnie wcześniej planowałem zagrać z szamanem i myślę, że chyba ku jemu będę, e, ku niemu będę się skłaniać.
You asked for it. Watch your back.
Ale no nie wiem, zobaczymy. Zostawię sobie backstab. Uc jest ok, myślę.
Stawię sobie backstab. Uza, bo to stwór za dwie many. Uuu. Ciekawie, ciekawie. Mamy miniony. Mamy Deadly Poison. Wiecie co, może zraszuję? Bo czemu by nie? On nie ma broni, więc wyjebane. Możemy zrzucić jego w drugiej turze, użyć backstabu, żeby zabić jego trzy na dwa miniona. A potem w trzeciej turze zrobić masę mister Deadly Poison. Uuu, mój Boże. Specjal? Dwa razy specjal? Uuu, to będzie cię bardzo bolało, jeśli chodzi o tempo, przyjacielu. O mój Boże, kolejny backstab. To mnie trochę smutam, ponieważ no, chciałem użyć Deadly Poison na minionie przeciwnika. Więc mam nadzieję, że coś wystawi. Z drugiej strony wtedy Fire Blast byłby słabą opcją. Zaboli mnie, jeżeli użyję Arcane Missile Fire Blast, bo wtedy to może zaboleć bardzo, bardzo. Mamy... Zakładam, że nie ma Uza. Zakładam, że nie ma Uza. Jeżeli ma, to boli w cholerę. No to może być nowy gracz, pamiętajcie. Nie masz, nie masz, nie masz, nie masz, nie masz, nie masz, nie masz. Uff. Znaczy, z jednej strony fajnie, z drugiej strony też chujowo. Eee, wymienić się broń i rzucić się jego? Myślę, że to nie jest zły pomysł.
Here we go.
Drugą opcją byłby backstab, podpakowanie Uza, ale... Nie. Miałbym gorszy stół. Mamy dobre wymiany Yeti, zostańmy przy tym. Myślę, że zostaniemy przy tym. E, Soot Spewer, okej. Flame... Frostbolt. Pocieszam się faktem, że mam heala. Yes! Problem jest to, że backstabu nie wykorzystamy. Broni też nie. On może się wymienić tak i specjal, ale okej. Dobra, pas. Mam wybór? Czy mam wybór? Chyba nie. Drugą opcją byłaby kleryczka w sumie. Ale... Arcane Intellect, okej. Czyli nic nie wystawi na pole gry. Ma manę na specjal. Chyba że się wymieni tak. Mirror Image. Mam backstaby niby. Może tak trochę szkoda zużywać na Mirror Image, nie uważacie? Więc co, wymiana?
Here we go.
Niech będzie. Jeszcze bardziej się obawiam, żeby... tego, że może mieć uza, ale... Fuck this. Arcane Intellect, uuu. Ty lubisz dobierać kart, przyjacielu. Ty lubisz dobierać kart. Dobre karty spoko. Lepiej mieć... Czega, czega, czega. Tak się bawisz. Son of a bitch. Nie chcemy
We must cleanse the Sunwell.
być zamrożeni.
Here we go.
I atakujemy w twarz. Tą bronią zdecydowanie opłaca się atakować w twarz. Szkoda, że nie mam Deadly Poison bądź olejek. Olejka, ale wystawi coś dużego, mamy Assassinate. Wystawi coś mniejszego, mamy Backstab. Wystawi coś średniego, mamy Eviscerate. Okej. Flame Strike boli. Ile mamy obrażeń? Mamy tutaj dziewięć obrażeń, tutaj mamy trzynaście obrażeń. Nie jest to wystarczająco dobre.
Here we go.
Dobra, zrobimy tak. Zmienimy się. Backstab by go nie dobił, smutam. Jeżeli on nam przeżyje, będzie spoko, bo wtedy mamy wystarczająco dużo obrażeń, żeby... Nie, nie mamy wystarczająco dużo obrażeń, żeby go dobić. W przeciągu dwóch tur. W przeciągu trzech będziemy mogli.
I wonder.
Polimorfia. Życie. Water Elemental. Myślę, że warty Assassinate'u. Hopa.
We must cleanse the Sunwell.
Poszła won. Owieczkę podpakujemy.
Here we go.
Bo nie chcemy, żeby owieczka nam umarła. Czemu miałaby umrzeć? To jest bardzo fajna owieczka. My lubimy tę owieczkę. Hmm. Okej. Czyli mamy sześć, osiem, dwanaście obrażeń. Tyle, ile potrzebujemy. I mamy jak go aktywować. W sensie Eviscerate, jest dobrze. O ile nie będzie tauntu, nie będzie heali, nie będzie removalu. A, to boli. To akurat boli. Uuu, poszła won, fuj. Idź mi stąd. Sochydne. Ech. Fuj.
Here we go.
Fuj. Ble. A kysz mi z tym. Ble. Chcę użyć backstabu? Raczej nie. Co to jest, gościu? Kto wystawia tą kartę? Ta karta jest tak słaba. Weź ją stąd. O Boże, Flame Strike kolejny. Serio. Nie mów mi, że... O mój Boże. Serio masz jak się wyleczyć?
Brakuje nam trzech obrażeń. Możemy liczyć na to, że nam coś podejdzie.
Here we go.
No cóż. Obrywamy co sześć. Sześć na turę. Czyli technicznie mamy trzy tury na to, żeby nam coś podeszło. Zapomniałem o jednej rzeczy, moi drodzy. Jak graliśmy arenę, wbiliśmy na casualach dwa razy wygraną, żeby zrobić questik.
The light does not discriminate. Engaging T C one thirty mental dislocator.
I dzięki temu mamy sprint. Mamy odblokowany sprint, możemy dać sprint do tego deku, zapomniałem o tym. Zmiany chciałem pokazać na filmiku, dobra. E, pięć, dziewięć, dwanaście, więc mnie nie zabijasz. Nawet ci mogę zmniejszyć ilość obrażeń, która wchodzi we mnie.
Here we go.
Okej. Zrobimy tak. Potrzebujemy jednego obrażenia. Potrzebujemy jednego obrażenia. Jakby poszedł mi Bukaner, to by się udało. Okej, Bukaner mi nie wyratuje.
The light does not discriminate.
Bukaner mi nie wyratuje. Deadly Poison, szlak. Kurde, nie mogłeś które wcześniej. A, albo Mirror Image. Aj, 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 aj. Fuck.
I give up.
Chujowo, strasznie chujowo. Strasznie chujowo. Dodamy do tego taki jeden sprint. Więcej nie ma sensu. Żeby mieć jakiś dobry kart, to będzie spoko. E, wypieprzyć myślę... Wypieprzę Ograninja. Rzucimy sprint. Będziemy mieli doborek kart. Słabo, moi drodzy, słabo. Straszny niefart w podejściu w tej grze. No ale dobra, lecimy dalej. A, właśnie. Mm, pa, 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 para, para, pa, para, pa. Co jest? Nie to. Nie to! Co się dzieje? Pomocy! Pomocy! Dobra. Winrate jest dość niski, no ale wiadomo, nie mamy kart. Wstrzymuję się z produkcją, bo jeszcze nie mam ustalonego deku, ok? Jak zrobimy, będzie trochę lepiej. Znaczy, z drugiej strony będziemy trafiali na już trudniejszych przeciwników, ale jest ok. W tym odcinku bijemy się, że dwudziestą rangę. Nagram e, arenę.
Let the hunt begin.
Watch your back.
Otworzymy jeszcze jeden pakiet.
Otworzymy jeszcze jeden pakiet. Może kupimy jeszcze jakiś i wtedy definitywnie zadecydujemy, którym deckiem gramy. Tak będzie. E, to w sumie na Facebooku dałem e, złe info. Bo poinformowałem, że będzie dwa razy free to play, to szybciutko zmienię na arenę, może nikt nie zauważy. Wiesz, nikt się nie dowie. Eee, noże? Może noże? To będzie ok, myślę. Jeżeli wystawię jakiegoś charge'a, to i tak dobijemy z noży. Wystawimy tego przymierzka, będziemy mogli dopakować, potem wystawić Yetiego i chyba ok. Jeżeli on wystawi broń, mamy Uza. Uza nie chce rzucać tak po prostu, bo to jest Hunter. Eee, Barber? Znaczy, nie wiem, co to może być. Snipe wykluczam. Podejrzewam, że to może być misio. To może być misio. Ewentualnie Explosive Trap, w co wątpię. Zaatakujemy pewnie bronią. Albo i nie.
Here we go.
Chcę zrobić tak. Wstrzymam się jedną turę z atakiem. Podejrzewam, że to jest misiek. Podejrzewam, że to jest misiek. Bo misiek to jest common, a to jest nowy gracz, skoro używa Silverbacka. Więc prawdopodobnie zrobił ten sekret. Dobrze, w takim przypadku... Primo... Duo. Jeżeli to jest Explosive Trap, to stracimy mało.
We must cleanse the Sunwell.
Miałem zaatakować bronią, a nie nią. Już wiem, da co mi... Tak, wykonałem swój ruch i takie... Co jest? W obliczeniach to wyglądało inaczej. I dopiero potem się skapnąłem, że miałem zaatakować bronią. <laughs> Fail. Uuu, Unleash the Hounds. Okej. Mhm. Wow, czy on mnie smorkuje? Son of a bitch. Dobra. Skoro tak.
Here we go.
Nie ma problemu.
Feed the fish, lubber.
Zrobimy coś takiego. W następnej turze będziemy mieli Assassin Blade, który będzie mieć cztery ataku zamiast trzech, co jest oczywiście chorą zmianą. I mamy konkretny stół. Wyrzuci coś dużego, Assassinate. Wyrzu- nie wyrzuci Assassin Blade. Co by się nie działo, leci Assassin. Multishot. Uuu. Szczerze bardziej mnie boli strata Bucanera niż jej. No ale trudno. Mamy stół, mamy konkretny stół. Uza oczywiście nie rzucamy, to jest totalnie nieopłacalne. Uuu, olejek. Tak czy siak, no...
Here we go.
Atakujemy, nie ma co czekać. Nawet jeżeli stracę jeden stack olejku, to to nie jest istotne. Dobra. Mm, a więc tak. W sumie myśl, jeśli chodzi o stworzenie naszego głównego deku, myślę, czy by nie zrobić Rogala. Bo karty Rogala nie są jakieś drogie. O mój Boże.
I can't do that. Push forward.
Perfekt.
Here we go.
Peł! Here we go. Karty Rogala nie są drogie. A jest dużo naprawdę opłacalnych kart. Pod tempo play. I to mnie naprawdę mocno zastanawia. Czyli zrobić takiej agresywnej wersji Rogala. Czyli na przykład Shadow Stepy i na przykład Arcane Golemy. Coś takiego. Dać Bukanerów do deku. Dać Nerubian Egg i pajączki. To by było też bardzo spoko. Tego Argusa. Tylko musiałbym zrobić do tego Naxxrama, co do tego potrzeba bym uzbierać hajs. Coś jednak podejrzewam, że ten Naxxramas będzie bardzo istotny, bo zakładam użycie jajeczek i robaczków. Co nie? Zakładam użycie tych kart.
Valeera versus Thrall.
Musimy jeszcze wbić dwudziesty level, moi drodzy, żeby odblokować sobie...
Watch your back.
Żeby odblokować sobie możliwość zdobywania darmowego pakietu, to jest w ogóle szalone. Uza bym nie za bardzo chciał wyrzucać teraz. Jestem bardzo nastawiony na tego szamana bądź mage'a. E, bądź rogala. Chociaż z rogalem nie mam doświadczenia, z szamanem mam trochę większe. Backstab by się przydał. Uuu, to boli, to boli, to boli. Najgorsze jest to, że on może wyrzucić broń w następnej turze. Może wyrzucić broń w następnej turze i na przykład zabić mi to, co wyrzucimy. I teraz będzie bolało.
I wonder.
Wiecie co? Zrobię YOLO. W ten sposób. To może być mech szaman i może mieć tą broń zatrzymany. W tym przypadku Uz będzie niesamowicie silny. Znaczy w sumie nie do końca, ale... Dobra, nie ma. Znaczy, to był w sumie...
We must cleanse the Sunwell.
Nie byłby w sumie taki silny, bo i ten typek i tak by dostał e, pa, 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 bonusy, ale bym miał sap. Więc w sumie tak by było ok. Ale jednak koleś ma strasznie kiepski early game. Chyba że używa teraz tego plus dwa do ataku. Pewnie tak. Golem, okej, mamy dobrą wymianę. Nawet bardzo dobrą wymianę. Mhm. Wciąż mamy dobrą wymianę. Mamy jeszcze jednego Ooze'a.
Here we
Zabijemy tego golema. Zostanie nam cztery na jeden minion, co jest bardzo spoko. Wystawimy Ooze'a. On może pomyśleć, haha, nie ma jak mi zniszczyć broni, haha, nie. Właśnie mam. Wracając... E... Tak, z tamtą bronią, jeśli chodzi o mechy, to był straszny misplay, bo Deathrattle. Coś mi się... Kamruz, myśl. Lava Shock, okej. Masz trzymany. Raczej nie wykorzystasz. Mógłbym szyć Fan of Knives, ale nie uważam, żeby to był, to był dobry pomysł.
Here we
Pozbądźmy się tej broni, bo następnej turze chcę reekwipować. I na przykład Dagger Mastery, Deadly Poison i Fan of Knives, zobaczymy. A w siódmej turze ho, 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 Stormwind Champion. Ooze'a chcę zostawić, on na pewno ma jakąś broń w tym deku. Ogre Time. Eviscerate był dobry. To daje Overload dwa, nie jeden, co nie? A proszę, jaki top deck, ho, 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 ho.
Sorry about that. Here we
Idziemy w agresję. Mamy wystarczająco duży stół, żeby pójść w agresywnym kierunku. On może wystawić e, golema. E, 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 Fire... Kuźwa, jak on się nazywał? Fire Elemental i mi zabić Ooze'a i to będzie bolało. Wystawię Stormwind Championa i będę musiał... W... Będę mógł go zdobić, czy Yeti, ale to też jest słabe.
I wonder.
Mind if I roll lead?
Dobra, nie ma uf. Fan of Knives? Nie. Znaczy... O mój Boże.
Here we go. Sorry.
Sorry, mate. Sap too strong.
Sorry that happened.
Dobra, teraz mamy na Stormwind Championa i na Deadly Poison. Idealny curve. Wybacz, przyjacielu, nie dość, że nie możesz zagrać tej pieprzonej karty, to jeszcze Overload. Naprawdę mi przykro. Serio. Biorąc pod uwagę, że jesteś nowym graczem.
Nie ma za co. Przyjemność po mojej stronie. Eee, zrobię chyba tak.
Here we go.
Nie ma co wyrzucać Uza. Nie czuję takiej potrzeby. Zużył jednego heksa. To mnie cieszy. To mnie bardzo cieszy. Nie ma Hexarino, więc moje sześć na siedem ogrzysko jest dość bezpieczne, chyba że ma kolejny. Elemental Destruction, uuu, masz tą kartę. To jest bardzo silna karta swoją drogą. Bo to jest właściwie Flame Strike. Tylko o tyle lepsze, że możesz go zrzucić zatrzymany. No chyba wygrałem. Yep.
Here we go. Here we go.
G G! Yeah! Pięknie. I dwudziesta ra-, a nie, jeszcze nie ma dwudziestej rangi, czy mi się wydaje? Jest, nie ma, nie wiem. Wbiłem dwudziestą rangę, czy nie? Wbiłem dwudziestą rangę. Okej. To będzie taki krótszy odcinek. W następnym odcinku, e, jakie my mamy levele na postaciach? Bo ja Priestem dość sporo chyba miałem leveli. Tak chyba sprawdzę. A, jeśli mi się nie zdaje. Nie, dobra, nieważne. Hop. Mm, new deck, jak tak kliknę. Dobra. E, Priestem mamy czternasty, Mage'em mamy dziesiąty, Rogalem mamy jedenasty, Paladynem mamy dziesiąty, bo areny. Graliśmy na streamie areny, przypominam. No bo w sumie czemu by nie, pakieciki będą teraz na odcinki. Więc jeżeli będziemy mieli Rogala, Priesta, Paladyna bądź Mage'a, e, wybieramy go na arenę. I widzimy się w kolejnym odcinku. Zrobimy arenę, spróbujemy wbić może dwudziesty poziom, wtedy jebniemy Tavern Brawl. Zdobędziemy pakiecik, łącznie będziemy mieli dw-, e, mieli dwa pakieciki. Można równocześnie, mógłbym równocześnie poza odcinkiem, e, z, czekajcie, powbijać im dziesiąte levele, co byłoby trochę czasochłonne, ale w sumie podczas oglądania jakiegoś serialu w nocy, kiedy nie mam siły już nagrywać, to jest sensowne i bym miał chyba sto golda, czy tam pakiet. Tak, to jest dobry pomysł. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W nocy jak nie będę już nagrywać, to sobie tak przy okazji powbijam dziesiąte levele. E, więc w międzyczasie nagramy odcinek areny, będziemy mieli pakiecik, wbijemy dziesiąte levele, będziemy mieli sto golda, więc będzie pakiecik. E, spróbujemy wbić dwudziesty level, to będzie pakiecik jeszcze z Tavern Brawlu. I wtedy już definitywnie zdecydujemy, jakim deckiem będziemy grali, ok? Dobra, myślę, że to, by, że to jest spoko plan. Na ten moment wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. To było na tyle. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Pa, pa! Widzimy się jutro. No, tak, jutro. Pa, pa!